Planujesz urlop nad Bałtykiem? Kieruj się na północ. Odkryj rodzinę kart zniżkowych, która otwiera drzwi do wielu rabatów w kilkunastu nadmorskich miejscowościach. Z kartą masz zniżki na noclegi, na jedzenie nawet do pięciu osób oraz na atrakcje też do pięciu osób. Kupując jedną kartę, resztę kart dostaniesz gratis. Wszystkie będą w Twoim telefonie. Zobacz, jak karty działają w praktyce. Karol sprawdził oferty na naszym portalu. Karty zniżkowe kupił online. A potem od razu zarezerwował nocleg dla siebie i swojej rodziny. Dzięki kartom przy rezerwacji zaoszczędził dwieście złotych. Z karty skorzystał ponownie przy wynajęciu kajaków. Kolejne trzydzieści złotych zostało w kieszeni. Po dniu pełnym atrakcji pora na kolację razem z rodziną. Dzięki karcie rachunek był niższy o trzydzieści złotych, a to dopiero pierwszy dzień pobytu. Na następne dni Karol zaplanował wycieczkę do Karwi i Władysławowa. Tam czekają na niego kolejne atrakcje i pyszne jedzenie. Łącznie Karol zaoszczędził siedemset pięćdziesiąt złotych podczas urlopu. Zaplanuj tańszy pobyt nad Bałtykiem. Kup kartę online i skorzystaj ze zniżek. Do zobaczenia nad Bałtykiem.